No, rozdaje karty ten, który, który je ma, tak? I tak samo jest ze środkami. Ta, ta firma, która ma dostęp do kapitału, jeżeli udało jej się, udało się, no ona sama poprzez swoje działania zapewniła sobie ten dostęp do kapitału i o nim myślała jeszcze po prostu historycznie, no to dzisiaj w momencie, kiedy nada-, pojawiają się jakieś przeciwności losu, na pewno jej będzie no, prościej tego kryzysu wyjść. Mało tego, wykorzysta różnego rodzaju nadarzające się okazje.
Dużo firm pracuje w tej chwili w takim trybie, nazwałbym to ochrona kapitału. Te środki, które powinny być gdzieś tam wpuszczone w krwiobieg firmy, tak naprawdę leżą w tej chwili na rachunkach bankowych jako osady. Właśnie ze względu na panującą niepewność co do ewentualnego drugiego lockdownu na jesieni.
To, co ja doradzam moim klientom i to, nad czym my teraz pracujemy, to przygotowujemy dwa warianty. Jeden wariant strategiczny to jest pesymistyczny, że może być bardzo źle i pytanie, czy firma sobie poradzi. Drugi wariant to jest realistyczny, czyli jakie mamy ewentualnie narzędzia i rozwiązania, żeby sobie poradzić przez ten okres spadku i powiedzmy niekorzystnej sytuacji na rynku, która nas czeka. Jak klientów informowaliśmy w marcu, że należy już korzystać z jakichś rozwiązań ubezpieczeń czy rozwiązań z płynności finansowej typu factoring. I wszyscy byli tym od razu zainteresowani, wzięli trochę przeczekanie, a teraz tak, teraz zastanawiają się i myślą nad tym, jak zarządzać swoją płynnością finansową i jak zarządzać sprzedażą i w ogóle biznesem. Ci, którzy, przedsiębiorcy, którzy nad tym się zastanawiają, na pewno sobie poradzą. I nie, nie analizując, nie tworząc jakiejkolwiek strategii, no to niestety myślę, że sobie nie poradzą i będzie bardzo dużo, dużo upadłości.
Nieważne, czy ma być lockdown, czy nie ma być tego lockdownu, no to ważne zarząd-, dobre zarządzanie płynnością, dywersyfikacja portfela odbiorców, dywersyfikacja podmiotów finansujących, dobry lider, który, który zarządza, plus no zawsze przygotowanie na to, że, że sytuacja może się zmienić i, i takie zarządzanie zmianą, no to powinno zawsze funkcjonować, nieważne, czy mamy lockdown, czy mamy wirusa, czy nie mamy.
Uważam, że jeżeli chodzi o płynność finansową, które wchodziły w lockdown bądź świeżo po, po jego rozpoczęciu skorzystały z rozwiązań faktoringowych, prawdopodobnie problemów płynnościowych mieć nie powinny, to raz. Dwa, faktor jako obiektywny obserwator mógł takim przedsiębiorcom wiele nietrafionych transakcji wybić z głowy, na przykład informując, że z tym klientem to lepiej uważać, bo widzimy, że na innych umowach już nie płaci. Przypuszczam, że tutaj dużo firm, szczególnie tych mniejszych, które nie weryfikują tak szczegółowo kontrahentów, zwłaszcza zagranicznych, nie mając na przykład pomysłu w ogóle skąd takie dane ściągnąć, mogły być właśnie w jakiś sposób uratowane przez faktorów.
Jak przychodzi taki właśnie czas niepewny, gdzie pewny stały klient ogłasza upadłość na dwa miliony złotych, no to klient oczywiście ma wtedy po polisie, no bo wypłata odszkodowania jest przepotężna, ubezpieczyciel nie jest zainteresowany, żeby dalej z nim współpracować, natomiast klient mówi, miałem polisę, dziewięćdziesiąt procent mam tych środków zabezpieczonych, inaczej utraciłbym cash flow, więc oczywiście polisa ubezpieczeniowa zawsze jest istotnym elementem zarządzania ryzykiem. Dobrym elementem zarządzania ryzykiem jest też oczywiście factoring. No i przede wszystkim wydaje mi się, że to, co jest istotne, a przez, a przez wiele osób trochę zapomniane, to jest to, żeby dokonywać własnych ocen kredytu kupieckiego przez wywiadownie gospodarcze, chociażby to jest teraz informacje poszukiwania przez Google o przedsiębiorstwa, chociażby na GoWorku, w jaki sposób pracownicy się o takiej firmie wypowiadają, poszukiwanie informacji na giełdach wierzytelności, czy sprawdzanie przez, mówię, profesjonalne wywiadownie gospodarcze powiązań kapitałowych.
I teraz w sytuacji tej nerwowości, niepewności ci kontrahenci w tej chwili koncentrują się przede wszystkim na współpracy z podmiotami, które już dobrze znają, niekoniecznie szukają na rynku tańszych kooperantów. Także relacje handlowe plus specjalizacja to kluczowe walory firm, które dobrze przez ten kryzys przechodzą.